No dobra, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Assassin siedemdziesiąt sześć i witam was bardzo serdecznie w grze Assassin's Creed dwa. Jesteśmy pod tą misją już, więc będzie chyba git teraz. Dzisiaj będzie krótki odcinek, bo za bardzo czasu nie mam, ale chciałbym rzucić odcinek.
Think we have the wrong building.
No. No, this is it.
It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio. Annetta speaks quite highly of you. I can see why.
I appreciate the kind words, Madonna.
Ti prego, call me Paola.
Thank you for offering your home to my family, Paola.
It was the least I could do. You must be tired. Perhaps you'd...
No, grazie. I can't stay.
Why? Where are you going?
To kill Uberto Alberti.
I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man. You are not a killer, Ezio.
Spare me the lecture.
But I can make you one.
And why are you going to teach me how to kill?
I'm not. I'm going to teach you how to survive. Come. Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely, seen but unseen. You too must learn to blend like us and become one with the city's crowds. My girls will show you how.
Like what you see?
You can practice with me anytime. Come a little bit closer, Ezio. We'll take good care of you.
No dobra, no to idziemy za tą Polo... Polo? Paola. Te, czekaj, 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 czekaj. Muszę się wtopić, dobra, nice. Więc sorki za tamto, że nie było głosu teraz. Ale nie wiem, czy będzie głos, ale nie wiem. Chyba nie będzie na razie w tym odcinku, więc... No bo czasu nie mam, nie? To wiecie.
Nie mamy ukrytego. <laughs> Dobra, na razie jeszcze mogę nagrywać głos, ale potem włączę głos, bo siostra dzisiaj ma... No. Dobra, wyłączam mikrofon, elo. Gdzie, ale cały czas mi wjazd na chatę robią, masakra. Najwięcej to moja siostra. No nie.
Bene. Now that you've learned to blend, I'll show you how to use it for more than just moving around.
Ale dasz mi te ukryte oszte? Dość, nie? Ukryte.
Let's teach you how to steal.
Będę miał za niedługo to o... Aha, nie mogę. <clears throat> No dobra. Przytrzymaj i weź w kogoś, aby okraść. To to już okradałem ludzi, nie? <laughs> Pyk, spacja.
Once you've stolen from someone, Ezio, you mustn't linger.
Pyk, pyk. Czekaj jeszcze tego. Dziękuję, do widzenia. Pyk. Aha, tych nie mogę okradać, dobra. Okradnij przynajmniej pięć osób. To się zrobi. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I pyk. Te było pięć osób. No, było więcej niż pięć ale o, osób, ale okej. No dobra, dawaj mi tą misję dalej.
You can go now, girls. Oh, do we have to?
No, możecie iść.
So innocent.
He's cute.
Dziewczyny. <laughs>
Now that you have learned how to approach the enemy, we need to find you a suitable weapon.
What would you have me use?
Ah, but you already have the answer.
Hey, my father's blade and bracer.
Chyba tylko do piętnastu minut nagram odcinek, bo za bardzo czasu nie mam, jak mówiłem.
How did you get them?
By using the same skills I've just taught you.
A chciałbym, żeby były odcinki codziennie, o.
It's not exactly in working condition.
I assume you're familiar with Leonardo da Vinci.
See, but how does a painter factor into this?
He's far more than that. Bring him the pieces. You'll see.
Before I go, one last question, if I may.
Of course.
Czyżby my idziemy to do Leonarda?
Why have you given your aid so readily to me, stranger?
Leonardo, nie? To było teraz.
I too know betrayal.
No dobra, dobra. Dopisz Leonardo da Vinci w jego pracowni, by, aby sprawdzić, czy naprawi ostrze. No, ostrze. Będziemy mieć ostrze ukryte wreszcie. I będzie się dopiero zajebiście grało dopiero. Będzie się, jeszcze będzie się lepiej grało, jak będzie ble. Dzisiaj coś mi się nie chce gadać za bardzo i nagrywać, ale nagrywam. Będzie się fajnie grało dopiero jak będzie dwa ostrze. No co on właśnie odwalił? Ukryte ostrze. A, pewnie źle to wymieniam, ale zawsze. A dobra. No nie, no naprawdę. <laughs> Dopóki... Co ty mi hajsem robisz, Ezio? Ezio. Czekaj, czekaj, nie mogę plantować, nie? Dopóki nie o tej um... nie nauczę się tego, nie? No właśnie. No nie nauczę się, dopóki nie mam tej um... O kurde. Tylko słabo. Dobra, uniki trzeba robić. Te, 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 gościu. Czym do ludzi? Uch, headshot. Ja, headshot. Na razie tego gościa trzeba. Elo. Dobra, nie chce mi się z tobą grać. Elo. No dobra. Nie. Jak to mogli zrobić mi? Zawsze tak nie miałem, bez kitu. No coś ty zrobisz? No idź ty do góry, a nie. Dobra. W czterech literach to mam i biegnij tędy. Tak, wiem, że tu jest ta misja, ale nie mogę nic zrobić, dopóki się nich nie stracę. No właśnie. No wejdź, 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 wyjdź, wyjdź. No byłeś tam, frajerze jeden.
No elo, nie chce mi się z wami pieprzyć, tak powiem. Spadać. Kurde, strać pościg. Nie stracę tego, bo oni są za mocni. Tak na razie. Nie zgubię. Nie ma bata. Nie zgubię. Nie. Na pewno nie. Trzech się zabiło, serio. To naprawdę są jacyś ułomi. Ha, tu sianko było, dobra, spoko nawet. No gościu, wypa. Nie mogę, dopóki nie mam ukrytego. Chyba wiecie co, easy. Zrobimy YOLO. No, nice. Kurde, muszę sobie zbindować.
Oh, Ezio Auditore! I... I didn't expect to see you again.
Muszę sobie ustawić na przycisk włączanie mikrofonu bez kitu.
What with all that's happened. Ah, where are my manners? Welcome back. Now, how can I be of service?
I was hoping you could repair something of mine.
Of course! Come, this way.
Czyżby ja mam grę za cicho teraz?
Che pasticcio. Tutto santo giorno che cerco. Let me clear a space. All right, let's see it. Fascinating. I don't know, Ezio. Despite its age, the construction is rather advanced. I've never seen anything quite like it. I'm afraid there's not much I can do without the original plans. Mi dispiace. Wait, wait, wait.
What are you doing?
The contents of this page are encrypted, but if my theory is correct, based on these sketches, it may very well...
Nagrywam.
It may very well what?
Please, sit.
Co?
Leonardo, I...
Shh, shh, shh.
No i?
Remarkable. If we transpose the letters and then select every third...
Co? Jeszcze musisz mi to na, na odcinku gadać, nie? No dobra.
There! It's finished!
Każdy to będzie słyszał, jak mówisz, ale dobra.
What's finished?
The blade. I managed to decode that parchment of yours. It showed me exactly what to do.
Nie.
Now all that's left is to remove your ring finger.
Really?
I'm sorry, but this is how it must be done. The blade is designed to ensure the commitment of whoever wields it.
Bene. Do it quickly.
E, w Assassin's Creed dwa nie ma takiego czegoś już.
<laughs> I was only having fun, Ezio. Though the blade once required a sacrifice, it's been modified.
Już.
You can keep your finger.
Tylko od jedynki tak było. Chyba.
Incredible.
A na dwójce to było dobre.
Yes, it is. Tell me, do you have other pages like this?
I'm sorry, only the one.
Listen, if you ever do happen across another one of these, please, bring it to me.
You have my word. And thank you for fixing this. It's...
By order of the Florentine Guard, open this door!
Uh, just a moment. Wait here.
Are you Leonardo da Vinci?
Yes.
See, how may I be of service?
No, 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 no.
I need you to answer some questions.
No.
Certainly.
Nie no, ja... Nie no, raczej tak. Czekaj, włączyłem mikrofon? Nie, włączony jest, dobra.
What seems to be the trouble?
A witness claims to have seen you consorting with an enemy of the city.
What? Me? Consorting? Preposterous.
When was the last time you saw or spoke with Ezio Auditore?
Who?
Non fare il finto tonto! We know you were close with the family. Perhaps this will help to clear your head. Ah, ready to talk? What about now?
Ty nie bij mojego ziomka, co? Elo! No to teraz się daje. No to teraz się bijmy. Ja mam go podnieść raczej, nie?
Grazie, Ezio. Sorry about that.
To było.
Eh, I've grown accustomed to their abuses.
What of the body?
Bring it inside and put it with the others.
Others?
Jaki ty jesteś?
The city gives them to me for research.
Dobra, nieważne. Podnieść ciałko i przenieść. Ja już to mam wprawę w tym. Wprawę. <laughs> Okej. Pyk, shift.
See? Like it never happened.
Thank you, Leonardo. For everything.
Anytime. And remember, if you find more of those strange pages, bring them to me.
Nie mogę dać dwójki.
Should they contain new designs, I will upgrade your blade as well.
W oś... Ja, ukryte załączyć.
Of course. Now, I really should be getting back to Paola.
Porgile i miei omaggi.
Hmm, hmm, hmm. No dobra, mamy tu punkt widoczkowy. To z tego chociaż... A czemu nie? Na odcinku już można... Żeby troszkę było na tym chociaż odcinku coś ciekawego. No to sobie zdobędziemy punkt widokowy. Dobra. Jakaś strona chociaż będzie, czy nie? Kodeksu.
Ta karta. Czy nie ma? Hmm, nic tu nie widzę. A tu mamy misję. Dobra, za-, zrobimy sobie tą misję i sobie zakończymy odcinek. O. No bo dzisiaj troszkę za czasu nie mam, tak powiedzieć. No ale co zrobić? No dobra. Czyli tędy. Tak, wiem, bariera tu jest. Gry. Wspomnienie musi być inne. Mm. Co się prujesz? Ty, ale weź mnie wyciągnij te ośle, o. Ładnie. A nie się bijesz. No dobra, leć, leć, leć. Czekaj, czekaj, czekaj. Tędy to było lepiej. Tak, dobra. Te, wróć. To było tu. Daleko to trochę jest. Nie doskoczę. A nie, jednak doskoczę. Aha, tu jest ten symbol. Nie, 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 nawet nie chcę go.
See that cut of cloth?
Nie, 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 nie. Nara. Jak mówię nie, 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 to znaczy, że mnie...
You were gone for quite a while.
No, widzą już przeciwni.
Leonardo likes to talk.
Prze... Ludzie źli, o.
That he does, but I trust he did more than talk.
Przeciwnicy. Kurde, zapomniałem, bo siostra... No musiałaś mi wejść.
I've given you the skills, Leonardo's given you the blade. All that remains is the deed.
Where can I find Uberto?
Ja cię strzelę zaraz.
According to my girls, he'll be attending an unveiling tonight of Verrocchio's latest work.
Musisz psuć odcinek.
It will be held at the Santa Croce Cloister.
Musisz psuć dawać baterię. Do myszki.
Watch over my mother and sister while I'm away.
Musisz mi psuć nagranie.
Of course, Ezio.
No w...
As if they were my own.
Mm. I nie gadaj nic tu, dobra? No, dzięka. Masz to. I zjeżdżaj. Idź na wystawę dzieło sztuki, dobra, i znać Uberto i dokonaj zemsty. No oczywiście, że zrobię to. Czyli tak, on to był? Hmm. A, pokazuje mi tu przecież. Zapomniałeś? No dobra, nowe zadanie.
Uberto Alberti, trusted.
A to ten, dobra. Easy. Gdzie on był? Na rynku był. Ja, na rynku. Gdy ciacho. A dzisiaj nie wolno te. Ciacha jest, słodkiego. Ha, nie jest, dobra. Mam nadzieję. Ja sobie zobaczę po odcinku, co ty tam robisz. Nielegalnego. Czekaj, to był ten dom? Ta.
No dobra.
Again with this?
You have overstepped your bounds, Uberto.
Who are you to speak of bounds? You who have crowned yourself Lorenzo di Medici, Principe of Firenze.
I've done no such thing.
Of course not. Ever innocent. How convenient. At least now we see how far your reach extends, which is to say, nowhere at all. It has proved a valuable lesson for me and my allies.
Yes. Your allies, the Pazzi. Is that what this is about?
Be careful with your words, Lorenzo. You might attract the wrong sort of attention.
No dobra. Tędy nie wejdę, o nie, na tam nie idę po tego symbola. Co? E, weź się gadaj, dobra, nic. Dzięki. Nie wiem, czy cię słychać, czy słychać, nie. <laughs> Nie wiem, czy cię słychać na tym, wiesz? Ciebie przypadkiem w tyłu. W tyle znaczy się. Nie macie? To nie wiem. <laughs> Czekaj, najlepiej by było tamtędy się udać, bo chociażby mnie nie zobaczyli. Dobra, zrobimy to tak. Skoczę tu, oczywiście to doskoczę. Teraz to była tam platforma, dobra. Dobra, jak się chyciłeś tego, to też można tędy, czemu nie? Dobra, i teraz było... Tam był.
To you as well. You!
Elo! Pierwsza zemsta.
You would have done the same to save the ones you love.
Yes, I would. And I have. The Auditori are not dead! I'm still here! Me! Ezio! Ezio Auditore!
No to czas pitalać. Znaczy uciekać. <laughs> No to uciekaj, Ezio. Tylko to jest punkt widokowy. Nie, to nie jest punkt. Pomyliło mi się. Nie. Tu jest punkt. Ale dopóki chyba... To był zły pomysł.
No nie. To się zawsze tędy nie uciekałem. Chyba. No dobra. Nieważne, dobra. E, ucieczka, ucieczka. Jeszcze raz. Chciałem sobie ten do punktu widokowego. No oczywiście coś mi nie wyszło, jak to ja. Ten nawet więcej nagrania jest, dobra. No, spina się, spina. Weź się wespnij i... I łapnij, nice. A tam był punkt widokowy w ogóle? Czy nie? Czekaj. Albo nie przypominam sobie tego punktu. Ja, coś tu miałem. No to dobra, to sobie to od razu zaliczę sobie ten punkt. Czemu nie? Bo mogę. Dobra. Sobie zaliczę ten punkt i sobie kończę odcinek o. Tak o. Więc dzięki za oglądanie. Komentujcie. Subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i ja, dobra, cieplutko, jak to siostra powiedziała, no to ja, to było niżej. Więc trzymajcie się cieplutko, jak to siostra mówi. No i cześć! Ja, co to było za cześć? Cześć! Elo! <laughs>